Udało się, jeżdżąc, was nie skłamię, prawie godzinę, po godzince mi się zrespił. Mamy gościa. Obrabował sklep. Czekajcie, wyjaśnijmy tego gościa. Kurde ty, naprawdę wytrzymały. O, dobra, teraz jako dobry, wzorowy obywatel idziemy odnosić zawartość do sklepu. Także lecimy, idziemy sobie, znaczy bardziej na stację benzynową, nie, naprawdę wam powiem. Niby wymagania do tego wszystkiego są dosyć proste, w zasadzie wam was o tym powiem. Wymagania na to, żeby wydarzył się ten napad, w zasadzie wyglądają na tym, jak coś to jest na razy dwa, żeby też nie było, bo jest dosyć sporo. To wymagania są takie, że wystarczy być 20 minut na jakiejkolwiek sesji. Jaki jest sposób, jaki ja to zacząłem robić? Zacząłem po prostu zasuwać po każdym sklepie, tam będzie mapka w opisie, żeby mi się to zrespiło. Zasuwałem po każdym możliwym sklepie, jaki jest możliwy, gdzie się może zrespić ten event. Będzie, mówię, no mapka w opisie, to zobaczycie. I byłem ciekaw, czy któryś mi się pojawi. Nagle jadę, kurde widzę, że się coś zrespiło. Także wchodzę i działam. Z tego jak zauważyliście, mamy achievement z tym związany. Także tutaj od razu wam już pokażę w statystykach, żebyście mogli sobie spojrzeć. To po prostu sobie zjeżdżamy. Mamy Los Santos, tutaj Truck Wars. Tutaj mamy dobrego Samarytanina. Generalnie, żeby mieć platynę na tym, musimy ten event zaliczyć 5 razy. Wydaje mi się, że to nie jest jakoś specjalnie sporo, chociaż no mówię, jego częstotliwość nie jest duża, ale nie oszukujmy się, raczej chyba większość z was nie obchodzi ten achievement, ale warto jest o tym wspomnieć, że takie coś istnieje. I nie wiem, w sumie nic więcej na temat tego eventu nie idzie powiedzieć niż, no w sumie nie potrzeba żadnych wymagań, żeby się zrespił, chociaż mam jedną teorię, która być może będzie się sprawdzać, chociaż wiecie, to jest zawsze ciężko do powiedzenia. Możecie, wiecie, stanąć na przykład wokół tych stacji gdzieś i na przykład na opresorze zmieniać w kółko sesję na publiczną, bo sesja musi trwać 20 minut. To być może jak będziecie robili kółko, na przykład po całym Los Santos, to jest szansa, że szybciej wam się zrespi ten event, ale nie tak, że od razu go potrzebujecie. A, też dodatkowo jest taka opcja, że możemy ewentualnie ten woreczek z hajsem, tutaj ja zaniosłem ten worek zamiast go ukraść, że możemy go sobie po prostu zabrać. Polega na tym, że po 2 minutach po prostu dostajemy trochę więcej kasy, ale to się tak bardzo nie opłaca, chcę wam powiedzieć, bo to jest, nie wiem, o 5000 więcej i nie ma expa za to, także to nie jest takie warte. I to w sumie tyle na temat tego eventu wam mogę powiedzieć. Powiem tak, fajnie, że jest, szkoda, że niestety nie respi się jakoś częściej, no ale no cóż. Dobra, i do następnego, cześć.